Cześć! W tym filmie porozmawiamy o tym, dlaczego narcyz nie śpi po nocach, nawet wtedy, gdy wszystko w jego życiu wydaje się być w porządku. Słyszałam o tym od wielu osób, w tym również od dość znanych ludzi, którzy nawet nie wiedzieli, że są w relacji z narcyzem. Opisywali swoje doświadczenia. Nigdy nie przespałam nocy w jednym łóżku z mężem, żeby po prostu leżeć i spać. Zawsze coś się działo. I ci ludzie naprawdę nie mieli pojęcia, że mają do czynienia z narcyzem. Więc dlaczego narcyzowi nie da się spać spokojnie? Narcyz nie potrafi się wyciszyć, bo w ciszy wracają stłumione uczucia, ukryte emocje i pojawia się wewnętrzna pustka. I właśnie nie tyle pojawia się, co uderza z ogromną siłą. To poczucie pustki staje się przytłaczające, bolesne, jakby ta pustka dosłownie wciągała do środka. To uczucie zaczyna przerażać, szczególnie wtedy, gdy jest cicho i spokojnie, a uwaga innych nie jest skupiona na narcyzie. W takich momentach jego psychika traci jakąkolwiek oparcie. W środku nie ma prawdziwych wartości, poczucia siebie, poczucia, kim jestem. I właśnie dlatego narcyz zawsze wytwarza wokół siebie napięcie, zawsze znajduje sobie zajęcia, które pozwalają mu uciec od konfrontacji z tą pustką. Przykładem może być nawet historia znanego rapera fifty Centa, który otwarcie mówił o tym: nie mogę spać, wstaję w nocy i zaczynam pracować. Pracuję tak długo, aż zasnę przy biurku. Nie potrafię po prostu położyć się i spać. Drugi powód, dla którego narcyz nie śpi, to strach przed utratą kontroli. Nawet jeśli wszystko jest pod kontrolą, narcyz boi się, że wystarczy chwilowa nieuwaga, by wszystko się rozpadło. Myśli, dzisiaj mam to, co mam, ale jeśli tylko odpuszczę, wszystko się zawali. W głowie odtwarza scenariusze, jak ktoś go zdemaskuje, zdradzi, zapomni o nim, bo w głębi duszy on sam nie wierzy, że zasługuje na to, co posiada. Podświadomie wie, że wiele z tego, co ma, zdobył wykorzystując lub siłą i boi się, że Prędzej czy później wszystko to straci. I narcyz czuje, że to wszystko, co ma, wcale nie jest jego i że nie ma do tego prawa. Nawet jeśli na zewnątrz będzie z pianą na ustach wszystkim udowadniał, że jest inaczej, że zasługuje na wszystko i absolutnie do wszystkiego ma prawo, w środku jest inaczej. Jego niepokój to nieustanne oczekiwanie upadku i właśnie w nocy, gdy nie ma już żadnych zewnętrznych bodźców ani rozpraszaczy, te lęki stają się bardzo głośne, jakby były głosami w głowie. Kolejna rzecz, uzależnienie od dopaminy. Większość narcyzów można nazwać dopaminowymi narkomanami. Oni potrzebują lajków, zachwytów, dramatu. Gdy wszystko jest spokojne, poziom stymulacji spada i wtedy zaczyna się głód. Aby odzyskać to pobudzenie, narcyz może w środku nocy zacząć pisać do kogoś, poszerzać swoją świtę o nowe osoby, wciągać do swojego haremu nowych uczestników lub uczestniczki, prowokować konflikty albo planować kolejne zdobywcze zwycięstwa. Mózg przyzwyczajony do stałego dopingu nie dostaje swojej dawki w momencie, gdy ciało próbuje zasnąć i wtedy narcyz nie może zasnąć. Kolejny powód, narcyz nie umie być tu i teraz, on nie ma prawdziwej teraźniejszości, żyje albo w przeszłości, gdzie ktoś go zranił, albo gdzie odniósł jakieś wielkie zwycięstwo, albo w przyszłości, gdzie wyobraża sobie swoje wielkie sukcesy i chwałę. A teraźniejszość to moment, gdy ciało jest zmęczone, dzień dobiegł końca, nic się już dziś nie wydarzy. I właśnie ten spokój to dla narcyza koszmar. On nie potrafi po prostu być bez grania roli, bez kolejnej maski. Dlatego wciąż ucieka w fantazję, w lęki, w niekończące się przewijanie myśli, byle tylko nie czuć tego, co jest tu i teraz. Bo bycie obecnym to dla niego najbardziej bolesny stan, na jaki nie jest gotowy. I jeszcze jedno, wewnętrzny krytyk. Każdy narcyz ma w sobie niezwykle surowego wewnętrznego krytyka. Ten głos nie zasypia nigdy. Kiedy publiczność, która biła brawo, się rozchodzi, kiedy milkną ludzie, którzy go podziwiają, narcyz zostaje sam z jednym, jedynym głosem. To głos wewnętrznego sędziego, który mówi mu: Jesteś do niczego, nie zasługujesz na to, co masz i tak wkrótce wszystko stracisz, to wielkie życie, o którym marzysz, nigdy się nie wydarzy. Ten głos jest najgłośniejszy właśnie nocą, w ciszy, w pustce, kiedy nie ma żadnych zewnętrznych głosów, które mogłyby zagłuszyć jego słowa. I dlatego narcyz nawet w środku nocy wciąż musi udowadniać samemu sobie swoją wartość, wciąż musi uciekać od siebie i szukać potwierdzenia na zewnątrz. Dlatego narcyz nie potrafi spać, nawet gdy próbuje zasnąć, w środku wciąż toczy swoją wojnę, wojnę o własną wartość, wojnę o swoje wielkościowe ja. I z tej wojny on nie potrafi zejść, ona się nigdy nie kończy. Aby ta walka mogła się skończyć, narcyz musiałby zrobić coś, co jest dla niego najtrudniejsze. Stanąć w prawdzie przed samym sobą, zdobyć się na szczerość, pozwolić sobie być autentycznym. I co najważniejsze, przyjąć to, co niewygodne, przeżyć to, co bolesne, ale właśnie na tym polega cała jego konstrukcja, odrzucać wszystko, co niewygodne i uciekać od wszystkiego, co trudne. To właśnie ta nieustanna ucieczka leży w samym rdzeniu osobowości narcystycznej i dlatego tak często narcyzom nie śpi się po nocach. Napiszcie proszę w komentarzach, będzie mi niezmiernie miło, jak spali wasi narcyzi. Może mieliście takich, którzy spali jak aniołki, a to wy leżeliście obok z otwartymi oczami. Podzielcie się swoimi historiami, jestem ciekawa, jak to wyglądało u was.